Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja nazywam się Rafał i dziś zapraszam Was na kolejny materiał, a tym razem będzie to recenzja gry Island in the Mist. Po niemiecku, jak widzicie, wygląda to w ten sposób. Ja nie będę sobie kaleczył języka, na polski tłumacząc po prostu Wyspy we mgle. Wyspy we mgle to gra, która polega na tym, że gracze wsiadają w balon i będą podróżowali nad wyspą, która osiana jest mgłą. No i gracze będą starali się eksplorować tą wyspę, z, z, sprawdzać, gdzie znajdują się jakie te, tereny i oczywiście starać się realizować swoje zadania. Oczywiście nie będzie to takie łatwe, bo wiatr za każdym razem zmienia swój kierunek, który niesie nas balon. Także zobaczcie, jak prezentuje się rozgrywka, o co chodzi w grze, no i na koniec oczywiście moja ocena. Zapraszam Was gorąco. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy przy stole. Omówię Wam teraz zasady. Pokrótce powiem Wam, o co chodzi w grze. E, oczywiście każdy z graczy otrzyma taką planszetkę, która przedstawia nam e, wyspę we mgle oraz z wybrzeżami, które są już odkryte i wiemy, jakiego rodzaju jest wybrzeże. Na środku mamy stację balonową, na której umieszczamy balon w swoim kolorze, a tutaj mamy kompas, na którym na razie w dowolnym kierunku umieszczamy taką strzałkę kompasu. Dodatkowo gracze dobierają planszetkę z lunet, którą doczepiają sobie od góry i dostają losowo jedną płytkę startową krajobrazu, a znacznik energii umieszczają na torze energii. Gracz pierwszy umieszcza na piątce, każdy kolejny gracz będzie miał o jeden więcej. Teraz przygotowujemy chmury. W zależności od ilości graczy będą różne ilości chmury. Tutaj jest przygotowane dla dwóch graczy, czyli mamy cztery chmury i na każdej chmury losujemy z woreczka, gdzie wrzucamy wszystkie płytki terenów. Mamy różne tereny, już ja wam mówię, jakie mamy: las, góry, tutaj yy, piasek, mamy kanion, yy, równiny oraz bagna. I te płytki mieszamy razem z płytkami posągów, miasta i jokerów i dolosowujemy po jednej płytce na każdą chmurę. Co rundę będziemy dolosowywali nowe płytki. Jeżeli cała chmura się zapełni, nie będzie można już dołożyć, wtedy te wszystkie płytki z powrotem wracają do woreczka i dolosowujemy nową. Bierzemy tutaj e, dwie kostki i jesteśmy w sumie gotowi do rozgrywki. Rozgrywka trwa szereg rund, która podzielona jest na trzy, cztery fazy. E, gramy do momentu, gdy któryś z graczy połączy wszystkie swoje wybrzeża ze stacją balonową płytkami krajobrazu. Tutaj już nie ma znaczenia, jakie to są rodzaje, tak aby po prostu balon mógł poruszyć się po płytkach terenu do każdego z wybrzeży. Gracze na początku będą e, musieli dolosować płytki, tak jak Wam mówiłem, to jest pierwsza czynność, którą gracze robią na każdej, w każdej rundzie. Następnie przechodzą do rzutu kośćmi. Gracz, który siedzi na prawo od gracza, który jest graczem pierwszym, rzuca dwiema kośćmi. Te kości są, jedna jest kością bonusową, drugą kością kierunku, która kość bonusowa będzie dawała nam bonusy dla wszystkich graczy, czyli e, różne bonusy. Mamy bonus, który da nam plus dwa energii, da nam bonus, który pozwoli nam poruszać się bez używania energii w kierunku przeciwnym niż wiatr, który nam wieje. Będziemy mogli losować gratisową jakąś płytkę terenu z woreczka. Będziemy mogli skręcić w lewo albo w prawo za darmo, jeżeli chodzi o poruszanie naszym balonem. Ewentualnie dostaniemy plus jeden do ruchu naszym balonem. Kostka oczywiście w kierunku wskazuje nam wszystkie kierunki możliwe, które może poruszyć się balon. No i gracz taki rzuca. Oczywiście ma możliwość przerzucenia każdej kostki jeszcze raz, ale ten drugi rzut jest wiążący. I kiedy gracze dostaną taki, takie kostki, wszyscy gracze otrzymują bonus, który został wyrzucony. Następnie wszyscy gracze zaznaczają sobie kierunek wiatru, którym będą musieli poruszać balony, w której stronę wieje wiatr. No i mamy już gotowe, jak te balony będą się poruszali. Teraz gracz rozpoczynający będzie musiał poruszyć balon i w kierunku, który wskazuje nam strzałka, o tyle pól, na jakim się znajduje. Jeżeli jest na zerze, to aby poruszyć taki balon, musi oczywiście zużyć energię. Gracz będzie musiał, mógł też zużywać energię, żeby skracać bądź też wydłużać swój lot. No i przypuśćmy, gracz sobie stoi na tym polu, może poruszyć się o dwa pola w tym kierunku, czyli jeden, dwa. Ale chciałby poruszyć się dalej, no to płaci jeden energii i może lecieć dalej. Może również też zmienić całkowicie kierunek lotu, czyli może wyhamować do zera, czyli hamuje o tyle pól, ile musi się poruszyć, czyli zużywa dwa energii, zużywa dwa energii, następnie może poruszyć się w dowolnym kierunku, ale za każde takie pole musi zapłacić dodatkowe dwie energii, czyli na przykład chciałby gracz polecić tu, to dodatkowo dwa plus cztery to sześć energii, żeby móc poruszyć się w te pole. Oczywiście e, czasami warto to robić, czasami jednak e, sobie dać spokój i poruszyć się zgodnie z wiatrem. No i dobrze, teraz gracz będzie dobierał płytki, czyli gracz wybiera jedną z dostępnych chmur i dobiera wszystkie płytki, które będzie musiał zdecydować, czy zostawia sobie na swojej planszy lunet, czy zamienia ją na energię. Aby zamienić taką płytkę na energię, po prostu gracz odrzuca taką płytkę i otrzymuje wartość, e, wartość, która znajduje się na płytce, czyli trzy, dostaje trzy energii. I wrzuca taką płytkę z powrotem do woreczka. I kiedy gracz już wziął płytki, teraz może te płytki umieszczać. Gracz może umieszczać płytki na polach dookoła balonu, ale nie na polach, na których leżą już płytki, ewentualnie gdzie jest balon oraz na stacji balonowej. Czyli gracz w tym wypadku może umieścić tu, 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 tu lub tu i zakrywa takie pole. Oczywiście celem gracza jest umieszczanie tak płytek, aby połączyć wybrzeża, wszystkie wybrzeża właśnie ze stacją balonową, tak jak Wam mówiłem, oraz starać się, aby dane wybrzeże miało jak najwięcej kafelków w tym samym terenie, tak jak w tym na przykład wypadku, czyli mamy równiny, żeby do tych równin dotykały równiny, bo za to dostaniemy punkty, ale za chwilę Wam powiem. Mamy, jak widzicie, jeszcze tutaj na tych, tej planszy mamy różne takie dziwne pola. I te pola z taką kropelką, w momencie kiedy takie pole zakryjemy płytką, otrzymujemy bonus w postaci energii wartości, która jest na tej kropelce. Czyli zakrywając takie pole otrzymamy osiem energii. Dodatkowo mamy wulkany. Wulkany są dla nas negatywne, gdyż musimy je zakryć, ponieważ kiedy ich nie zakryjemy, to one przynoszą nam odpowiednią liczbę ujemnych punktów na koniec gry. Mamy też cztery, pięć pól, pięć, sześć pól nawet, takich specjalnych z taką płytką, ze znakiem zapytania. To informuje gracza, kiedy taką płytkę zakryje pole, otrzymuje losowo płytkę z woreczka i teraz może zdecydować, czy zamienia tą płytkę na energię, czyli z powrotem wraca ta płytka do woreczka, czy umieszcza ją w swojej no, planszetce lunet i zostawia ją na później, ewentualnie od razu dokłada do, obok swojego balona. No i kiedy gracz to wykona, kolej przychodzi na kolejnego gracza, który dokładnie wykonuje te trzy same czynności. Kiedy wszyscy gracze wykonają te rundy, przechodzimy do wyznaczania nowego gracza, który gracz jest na najwyższym polu na swojej wyspie o wyższej wartości, staje się pierwszym graczem. Jeżeli dalej mamy remis, to wygrywa gracz, jest graczem pierwszym, który ma najmniej energii. Dodatkowo w grze mamy specjalne płytki miasta oraz posągów. Te płytki, muszę Wam powiedzieć, że również przerywają nam taki ciąg, więc jeżeli ułożymy w ten sposób, w ten sposób płytki, to wtedy niestety nie mamy połączenia z tym wybrzeżem, bo miasto bądź też posąg przerywa nam takie połączenie miasta, wybrzeża, więc musimy lecieć dookoła. Dodatkowo mamy płytki jokerów, które zastępują każdy teren. I, i na, kiedy gracze, któryś z graczy połączy wszystkie wybrzeża, gra się kończy, dokończamy rundę i przechodzimy do punktacji końcowej. Jak wygląda punktacja? Tak jak mówiłem, gra się kończy, kiedy któryś z graczy połączy wszystkie wybrzeża płytkami krajobrazu. Jeżeli Gracz to pierwszy zrobi, otrzyma na koniec gry dziesięć punktów. Pozostali gracze, którzy jeszcze na koniec rundy uda im się to zrobić, dostaną po pięć punktów. Gracze, którzy nie tego nie zrobili, nie dostają za to punktów. Jak widzicie, tutaj gracz nie ma połączonych wszystkich wybrzeży, bo jak widzicie, tutaj ta, ta trasę przerywa nam miasto oraz posąg, więc z tym wybrzeżem gracz nie ma połączonego, więc za to punktów nie dostanie. Teraz gracz będzie liczył punkty za krajobraz. Jak to liczymy? Gracz będzie patrzył, ile płytek w tym samym krajobrazie dotyka do danego wybrzeża o takim samym terenie. Czyli dla przykładu mamy tutaj góry i mamy płytki jeden, dwa, trzy, cztery. Dotykają góry, to za każdą taką płytkę gracz otrzyma dwa punkty, czyli tutaj dostałby osiem punktów. Jeżeli jest to płytka Jokera, ta płytka Jokera zastępuje każdy teren, więc może być wykorzystana do każdego terenu. I tutaj na przykładu gracz ma dwie płytki z plażą, piaskiem, pustynią i jedną płytkę Jokera. Czyli tutaj dostali dwa i dwa, cztery, a za płytkę Jokera dostanie jeden punkt, więc mamy tutaj pięć punktów. I liczymy dokładnie każdy tak krajobraz. Następnie będą gracze otrzymywali punkty za miasta, czyli gracz będzie liczył, ile płytek krajobrazu dotyka y, miasta i tyle punktów gracz dostanie. W tym wypadku, jak widzicie, ma dwie płytki krajobrazu, płytka posągu nie liczy się do tego, więc otrzyma dwa punkty za to miasto. Następnie będzie przyznawali punkty za posągi. Tutaj gracze będą walczyli o przewagi. Gracz, który będzie miał najwięcej posągów na wyspie, otrzyma trzy punkty, kolejny dwa i trzeci gracz jeden punkt. Teraz gracze również dostaną punkty za energię. Gracze będą sprawdzali, jak daleko mają swój znacznik na torze energii i w zależności jaki poziom takiego na torze osiągną, otrzymają dodatkowe, dodatkowe punkty. No i oczywiście po zsumowaniu wszystkiego gracz, który ma tych punktów najwięcej, wygrywa grę. Moi drodzy, Wyspy we mgle to gra, która w Polsce jakoś chyba mocno nie zrobiła szumu, a naprawdę jest to przyzwoity tytuł. Dlaczego? Przede wszystkim oczywiście zaczniemy od e, wykonania. No tutaj wykonanie, jak to e, gry Schmidt, Schmidt Spiele, naprawdę jakościowo nie mam co do czego się przyczepić. Gruba tektura, bardzo fajne kostki, fajne balony, e, drewniane, drewniane, również te wskaźniki na kompasach, e, także wszystko się prezentuje bardzo ładnie, graficznie też jest przyjemne dla oka, bardzo wszystko jest czytelne. Jeżeli chodzi o instrukcję, również tutaj oczywiście w języku polskim tego nie znajdziecie, macie w języku niemieckim i angielskim, niemniej jednak zasady są bardzo e, klarowne, łatwe do nauki.
Więc szybko pojmiemy, o co chodzi w grze. Ta gra nie, nie ma jakiegoś wysokiego progu wejścia, e, szybko nauczymy innych graczy w to grać. A grać możemy w tą grę od dwóch do czterech graczy i bardzo fajnie się gra w pełnym składzie, zarówno w dwie osoby też się fajnie gra. E, tutaj tak naprawdę każdy ma swoją wyspę, każdy tą sobie wyspę sam eksploruje e, we własny sposób. Jedyna taka e, negatywna interakcja może wynikać z tego, jeżeli chodzi o podbieranie sobie płytek z chmur, czyli po prostu kto pierwszy weźmie odpowiednie płytki z chmur, ewentualnie gracz ostatni, który decyduje o kościach, po prostu może pokrzyżować plany i zmienić kierunek, e, kierunek lotu. Niemniej, niemniej jednak zawsze coś tam uskrobiemy, zawsze coś tam po, sobie poradzimy. I tutaj skupmy się może jeszcze na tych kościach, jak już jesteśmy. To jest bardzo ciekawy e, patent, bo ponieważ osoba, która jest ostatnią osobą w grze, będzie rzucała kośćmi. I dzięki temu gracz ostatni będzie mógł zdecydować, e, czy zostawi ten pierwszy rzut, czy przerzuci te kości e, i będzie zdecydował o tym, o kierunku wiatru oraz o bonusach, które gracze będą otrzymywali. Natomiast też fajnie podoba mi się wybieranie pierwszego gracza, więc tutaj za każdym razem może być ta zmiana dosyć dynamiczna. Co rundę może być ktoś innym graczem, w zależności na jakim polu zatrzymamy się na koniec swojej rundy na balonie, to tutaj gracz, który stoi na odpowiednim polu, będzie graczem pierwszym. Więc tutaj cały czas mamy zmienność, zmienność ruchu. Może się zdarzyć, że ktoś będzie cały czas pierwszy, nagle będą, będzie trzeci gracz będzie pierwszy i tak dalej. Także to jest bardzo, bardzo fajne. Również tematycznie też jest przyjemnie. Mamy balon, wsiadamy do balonu, mamy mgłę, która po prostu musimy eksplorować. Dzięki lunecie eksplorujemy krajobraz i staramy się jak najszybciej tutaj połączyć wybrze- wszystkie wybrzeża ze środ- środkowym polem. Oczywiście nie musimy tego robić, nie musimy tego, nie wiadomo, to nie jest aż tak istotne, niemniej jednak dostaniemy za to dziesięć punktów i ogólnie do tego prowadzi gracz i mamy tutaj jakiś swoisty wyścig. Ale dużo osób będzie skupiało się również na tworzeniu e, ładnego krajobrazu, czyli aby płytki danego wybrzeża pasowały, wybrzeże, że pasowało do dołożonych płytek. Im więcej tych płytek mamy, tym więcej punktów otrzymamy. Więc tutaj gracze też będą tutaj sobie się skupić bardziej na budowie takiego fajnego układu. Mamy w, w grze płytki miast i płytki pomników. Tutaj też, jeżeli chodzi o pomniki, mamy też swoisty wyścig, czyli staramy się jak najszybciej, jak najwięcej tych pomników umieścić. Po prostu ten gracz będzie miał więcej tutaj punktów. Z kolei mamy miasta, które powodują, żeby po prostu te miasta obtoczyć nam e, płytkami krajobrazu, za to dostajemy punkty. Niemniej jednak, jeżeli idziemy w tą strategię, musimy się liczyć z tym właśnie, że te miasta i pomniki przerywają nam ciągi, przerywają nam zestawy e, krajobrazów e, i one nie wliczają się do tego, więc musimy też na to bacznie uważać. Na planszach mamy również nadrukowane różne specjalne pola, dzięki którym możemy otrzymać energię, dodatkowe płytki, ale też wulkany, które będą przeszkadzały nam, bo będą dawały nam ujemne punkty, więc tutaj raczej gracze będą zmuszeni do tego, aby te wulkany zakrywać, bo naprawdę możemy sporo punktów e, stracić. I one też są fajnie porozmieszczane, te wulkany, powodując to, że raczej gracz będzie e, starał się właśnie iść w różne kierunki wybrzeży, więc będzie się ten, ta wyspa tutaj nam ładnie, ładnie odkrywała. E, więc naprawdę przyjemny tytuł. W grze mamy jeszcze e, dwa dodatkowe moduły, które zmieniają nam troszeczkę e, zasady, nie jakoś drastycznie, niemniej jednak zawsze powoduje to, że możemy włączyć te do, do modułu jeden, dwa, ewentualnie grać w grze podstawowej. I naprawdę gra bardzo mi się podoba. Naprawdę jest przyjemna, lekka, jest co nad czym pomyśleć, pokombinować, ale zarówno próg wejścia powoduje, że łatwo wciągnę w tą grę osób, osoby, które jeszcze nie miały jakiejś możliwości grać w planszówki, ewentualnie dopiero zaczynają, ale również osoby, które już siedzą w planszówkach, też tutaj bardzo fajne rzeczy dla siebie znajdą, więc naprawdę gra Wyspy we mgle jest to naprawdę moje takie ciekawe odkrycie. Nie jest to może jakiś szał roku, niemniej jednak bardzo miło mnie zaskoczyło, zwłaszcza że nie zapłaciłem za to grę jakoś niewiele, jakoś dużo. Znalazłem ją na promocji w Amazonie za siedemdziesiąt parę złotych, więc naprawdę jestem zadowolony z zakupu i jeżeli szukacie e, fajnej, fajnej gry rodzinnej z nutką takiego większego kombinowania, e, grę w tematyku, tematyce balonów, e, to myślę, że tutaj Wyspy we mgle mogę Wam polecić, bo naprawdę jest to przyjemna euro gra. Także ja dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie do końca. Zapraszam również Was do subskrypcji kanału. Zapraszam również do dawania łapek w górę, dawania komentarzy. No i oczywiście do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.